Siemano. Przed rozpoczęciem filmu chciałem wam tylko podziękować za wbicie ponad 100 wyświetleń na jednym z moich filmów, za co bardzo dziękuję. I to było na tyle. Miłego oglądania. Real? Bamber.
No.
Dobra. Ale ten przegłos jest kurwa ogromny.
Michał, kurwa. Jesteś polazłeś.
Tu nic nie ma, tu nic nie ma.
Słyszę siebie lepiej niż kurwa w mikro.
O kurwa. Michał nie żyje. Tam Michał był, tam nic nie było, więc chodź tutaj. Jeszcze ja bym posprawdzał.
No dobra.
O kurwa, nie tu. O nie, Marcin, widzisz to?
Przypierdolę mu za chwilę, spoko.
Ale coś się otworzyło też tam, gdzie my idziemy.
Kurwa, te oczy Petera.
Właśnie, ja mam tylko piwo.
O kurwa, węcik.
To mi dałeś. O kurwa, mać.
Wow, użarł mnie śmieć jeszcze.
Nie. Zostaw mnie, skurwysynu. Kurwa. Ty, Michał, po chuj ci ten kopet.
Jaki helikopter? Nie wiem, ale że tamten turet mnie zajebał, to był po prostu hit pierdolony, nie? On w ogóle, kurwa, nie był w moją stronę i nagle przychodzę za nim i on nagle zrobił... I mnie pierdolony chuj postrzelił, a stałem za kurwa jakimiś tam, za jakąś majtą.
Poszliśmy naprzód od drzwi.
Co?
Poszli drzwi i zeszliśmy na dół.
Nic tu nie ma, oprócz jednego Steve'a.
A nie, nic tu nie ma.
Marcin?
Mam Steve'a kolejnego, co chcesz?
Marcin?
Co?
Ej,
Dobra, bierzemy to? Reaktor spierdalamy, bo mam Michała.
No bierzemy, spierdalamy, ziomek.
Dobra, byłem moim ideałem.
Te, ja idę do wyjścia?
Właśnie kurwa nie wiem.
chyba nie tędy jest wejście.
Chyba nie tędy droga, bez kitu.
Nie. Tu.
Uwaga na minę.
Widzę, widzę.
To było dla ciebie, Karol.
Dzięki panowie.
Pozdro. Tędy.
O.
Tędy, tak.
Masz szczęście, że masz reaktor.
Ja w ogóle <laughs> przejrzałem te wiadomości z tobą, Michał, na Instagramie. Stary, od moich reelsów. Ostatni raz do mnie napisałeś 6 października 2023. Spojrzałeś na moją relację, kurwa jesteś, bratku.
<laughs> Classic.
Nie wiem, kurwa, pierdolę tą grę, nie? Dosłownie ta jebana brama elektryczna, ona już kurwa zniknęła.
Stay mad, stay mad.
I ja przebiegam i nagle umieram, kurwa, nie?
<laughs> Widziałem to.
Jak była już pusta.
I am with stupids.
Mówisz o sobie?
No nie jest taka czapka.
I am with stupids, debilu. I mam mówić o sobie, człowieku?
Bo mam tenisówki, wsadzam chuja do kłódki. Twoja mama mówi do mnie krótki.
Teraz będzie mówił tak. Kurde, nie mam nic do nagrywania. A my powiemy tak.
Nie, tu nic nie ma, tu nic nie ma.
Widzieliśmy wszystko. Flamingi, morza.
O, Maja!
Pierdol się.
Okej.
Fire Exit tu jest. Panowie, znalazłem Fire Exita.
Ale dobrego?
No.
Skąd wiesz? How do you know?
No bo jest w jednym pokoju, stary.
What the fuck?
To, co?
Coś tu kurwa było.
To jest.
Coś tam było i mi
Ma ktoś klucz?
Właśnie znalazłem. Ej, za wami.
O, to chodź, chodź, bo mam Fire Exit. O kurwa, to ten stalker jebany. Chodź tu. Chodź tędy, chodź, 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 chodź tu. Tu.
Du?
Tu.
O kurwa. Creeper!
Oh man.
O kurwa, o kurwa!
Cukrówkę.
Aaaa, to jest Sigma!
Spierdalaj.
Co to za śmieć? Można mu piernąć w twarz?
Można mu jebnąć? Nosik? Panowie, kto sprawdza Fire Exita?
Pierdol się.
No to sprawdź.
Nie no, kurwa. Coś mi tu gówno wyjdzie.
Jak na moje, ten.
O! Kurwa, Herobrine, ja pierdolę!
Foxy! Foxy!
Nie! Dobra, dobra, wybieramy Fire Exit.
Foxy! Foxy tu idzie.
Trzeba. Mamy przejebane.
Trzeba. Dobra, jedna osoba to sprawdza. O kurwa! Dobry.
Jestem kurwa bogiem. Kurwa, pierdolony Herobrine.
To masz, Marcin, itemy?
Żyje!
Nie, Herobrine.
Jebany wyminął się z nim.
O. Chyba nie tylko Herobrine.
A, czyli jednak napierdala. <laughs> Czyli jednak napierdala piorunami.
No to chuj.
Dobra, ja stąd wypierdalam, kurwa, ja nie chcę być. O kurwa!
O kurwa.
O kurwa!
Bako.
Karol, bo ci jebnie!
<laughs> Karol!
Nie!
Rewolwer!
Ej, ja nie wiem, co mam!
Jak zajebał!
Nie wiem, spierdalamy stąd!
Zamknął się.
Dobra.
O kurwa, nie! Karol!
Nie! Nie!
Ja pierdolę, no to
Ej, no nie wiedziałem, że...
61 kurwa golda tylko?
Mały, mały błąd w kalkulacjach.
Ej, tyle kurwa i te...
Mały błąd w kalkulacjach. Jednak napierdalało piorunami.
Tyle kurwa i temu. Szło wszystko w pizdu. O, co ty będziesz robił? Dobrze.
No, oczywiście, że tak. Ej, nie, to i Steve jeden został. Cześć, Karol.
What? Ej, bo Michał chyba nie żyje.
Może być w środku.
Bo jest near activity detected.
To Michał nie żyje.
Tak, Marcin.
Jak to Michał nie żyje?
O kurwa, nie! Karol! Słyszacie pizdę?
No serio.
O, <laughs> no to...
No fantastycznie.
Employee of the month.
<laughs> As always.
Co tam kurwa było? O, ja pierdolę!
O. Dobra, możemy iść, nie? A tam są pszczoły, kurwa.
Tak, odpalajcie statek, ja je wezmę.
Ja je wezmę.
Ja je wezmę. Dobra, Michał po nie idzie. Ała, kurwa. Gdyby te pszczoły mnie teraz wysłały do backroomsów, bym był tak wkurwiony. Czyżby został wysłany do backroomsów, jak mówiłem? The backrooms?
Będę odpowiadał na to pytanie.
Kurwa ta.
No ale moment, w którym to się stało,
Wybieraj Moon i wypierdalamy stąd.
poczułem pustkę w duszy.
Wypierdalaj, wykurwiaj.
To jest ich chałupa.
Pierdol się. Pierdol się, pierdol się, pierdol, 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 pierdol.
Ej, wyglądają podobnie do nas.
Dobra, takie cztery stworki, nie?
Takie cztery małpiszony.
Fantastyczna czwórka.
Dobra, wypierdalaj, pierdol się.
Ole się zesrałem.
Co tu? Który z was coś otwiera? Myślałem, że to Coilhead biegnie.
Właśnie myślałem, że Michała właśnie zgniotło ciśnienie, nie wiem.
Ja, dzielny fotograf Marcin Czekałski z moją drużyną nieudolnych przyjaciół.
Fantastyczny przyjaciel.
Wyruszyliśmy na poszukiwanie dzikiego fiuta, który biega po... Nie wiem, już kurwa straciłem wątek. Bo wiesz...
Marcin, powiem ci jedno, nie? Powiem ci jedno, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie masz jaj, żeby tamtego Fire Exita spróbować. Jesteś za mały.
Ty, ale się zlękłem, nie?
Wjebało Marcina, panowie.
Jak to się stało?
No otworzył drzwi, kurwa. Fire Exitowe.
Dał się nabrać?
Dał się nabrać, no.
Coś tam leży, aha. A beautiful picture of Bobby Sponge'a.
Muszę to, wiesz to, jak to, Karol, wyglądało z mojej perspektywy? Idziemy, nie?
Jak to wygląda?
I Marcin nagle mówi tak, ty, pato, fire exit, nie? Ja mówię, Marcin, nie dotykaj tego, bo to się na pewno nie uda, nie? A on mówi, dla kontentu zrobię wszystko, nie? I wbiegł to, kurwa, i umarł.
O, no.
Siema.
Kurwa, że się
Ej,
Chodzimy dalej.
spierdolili.
słyszeliście to, kurwa?
Słyszałem to, kurwa, wychodzimy.
Ja pierdolę. No to kurwa, ej, tu jest dużo itemów do zabrania.
Tak, ja mam.
To jest jak... Ej, Karol, odwróć się.
Kurwa, coś mnie goni, nie?
Niech ktoś to weźmie, niech ktoś to weźmie, kurwa.
Tak. Przeżyłem, kurwa, ale miałem laga i ja pierdolę.
A wziąłeś to? Wypierdalaj, te babun hoki, kurwa, idę. A Marcin żyje?
Nie, Marcin popełnił samobójstwo.
Nie, Marcin, kurwa.
Co to znaczy?
Gdzie wy poszliście?
No tam jest jeden item tylko.
Dobra, to czekaj.
Niewiarygodne. To ja wejdę.
Jeszcze jeden item, no i chuj.
A on tam wlazł. On odłożył te rzeczy,
Ja pierdolę.
No.
które miał?
Wypierdalać, kurwy!
Ej!
Pio, pio, pio!
Kurwa, kurwa, kurwa!
Kurwa! Trzymać szyk!
Wypierdalaj!
Trzymać szyk, kurwa!
Trzymać szyk!
Jesteście!
Debilu! Ty Karol kurwa jest tutaj.
Kurwa, nie widzę!
Trzymać szyk!
Trzymać szyk! Ty pierdalaj! Ej, dawaj na statek, dawaj na statek!
Szyk, szyk, szyk! Zwarci, zwarci, gotowi!
Chodźcie tędy.
Avengers!
Omijamy ich kurwa. Omijamy ich w pizdu, to nie ma co.
Szerokim łukiem.
Ich jest od chuja, jeszcze więcej.
O, 20 HP.
Ja mam 80.
Mam 20.
Dobra, na odpływie. O kurwa, o kurwa.
Tak, da się topić w tej wodzie chyba. To panowie, spierdalamy stąd. Ja kurwa tyle itemów zdobyłem.
Liar, liar, pants on fire, you are poopy pants. Drake, you are poopy pants. Aczkolwiek zrobiłem to dla kontentu, to jest prawda.
No nie, bo mnie napierdalał tam ten ziutek, a ja miałem 20 HP, stary.
Ponownie, trzeba niestety. Kurwa, zesrałem się.
Klasik.
Da.
Od tego jest Karol.
Trochę fentanylu, panowie, zażyłem.
O, Michał!
Adamos.
Michał?
Czekaj, bo ja do ojca piszę.
Ej, bo Michał jest chyba pod statkiem.
No, dlatego się nie wyskakuje wcześniej.
Jestem tego idealnym przykładem.
Już teraz tak padłeś.
Raz? O nie.
No i po chuj ten most rozwalasz.
No sorry, mam grube dupsko, Jezu, zostaw mnie już.
O jest.
Uważaj, bo tam są, to jest cel jakiś.
Co?
Co tu jest? Chuja, nic nie ma.
Coś tam biegło. Tutaj w tym miejscu właśnie.
O, pająk!
O kurwa.
Where? O, pan.
Ziomek, jest pajęczyna. A gdzie jest pająk?
On gdzieś... Nie wiem. O kurwa!
No właśnie nie wiem, po lewej go
O
Nie tylko
słyszałem.
kurwa!
pająk!
Poppy Playtime!
Nie, nie zamykaj, ja chcę fotę.
A. To sobie kurwa zajeb, nie?
Możemy tam dalej pójść.
Czekaj, to ci otworzę nawet specjalnie.
O kurwa, pojebany.
Ja chcę fotę, to jest warte manis.
That's right.
Jest też pająk.
Nie. Nie ma.
No, bo na prawo tutaj jest coś.
Coś to?
Nic.
Ej, bo Ignacy nie żyje.
Co ty pierdolisz? Się od pułapki wyjebał, co za...
Dobra, wychodzi. Myślisz, że on nie uchodzi? A! Nie! Marcin! Marcin!
<laughs> Co? On lata!
Marcin! Dobra, puściły mnie.
Jedyne, o czym zacząłem myśleć, to she was a fairy.
Marcin, zmieniłem się z Fall Guy'a na Fly Guy'a.
Haha, kind of fly if I do say so myself. Karma za podpuszczanie mnie, Michał.
A Michał kurwa gdzieś się skichał, nie? Coś to odjebał.
No co? Trudno.
Gdyby Michał nie skakał, to by chuja nie złamał.
Chciałem być szybciej. Chciałem być szybciej, kurwa.
1200 na statku, taka?
Kurwa! No wiedziałem, że czerwone będzie.
O ile?
Kurwa!
Wiem.
15.
O, jesteś pojebany, Marcin.
To się nazywa dedykacja do sportu. 9 hit, 15 hit.
Dwa naraz, kurwa, grasz?
No. Oddaję bardziej niż rodzice mnie do sierocińca.
Ja pierdolę, nie.
180 panowie, 180. Zakręcę sobie ruletkę.
Dobra, a wiesz, czego ja mam 180 kilo? Pozdro. Nie wpierdalać się na Blackjacka, nie wpierdalać się na Blackjacka, kurwa, dobra?
O!
Dobra.
Kurwa.
Klasa, klasa. Panowie, patrzajcie na to, kurwa.
Not funny, funny.
Call me the Game Master. Tutaj hit, tutaj jeszcze raz hit.
No, Marcin.
21, 15, 21! 15, 20, dobra. A tutaj 23, dobra, dwa wygrane, ale obydwa 21. Dobra, Karol, wiesz, jaki ja mam problem?
A.
Zajmuję za mało miejsca. <laughs> Dosłownie, ja mam teraz challenge, jak najszybciej przejebać jak największą ilość pieniędzy.
Kurwa, wiedziałem, że będę trzecią.
Tak! Wszystkie trzy wygrałem, wszystkie trzy!
Marcin, OP.
Ziomek, ja albo zarobię najwięcej w najkrótszy czas, albo przejebię najwięcej w najkrótszy czas. To jest mój cały gameplan.
No, Michał na czerwone wszystko?
Nie, nie, nie mogłem nic zrobić!
To czerwona.
Tak. I druga?
Pierdol się!
Druga co?
Czemu siedzisz na ruletce?
Tak. Bo twój stary, kurwa, ma krzywe nogi jak sra i co?
Czarny.
No i czerwony. Ja pierdolę.
No i jest.
A co też Marcin kupił?
Uzbroiłem zbrojownię i dekoracje do domu małe. Na wejściu mamy fajną matę. I piece de résistance.
I Karol.
Uff.
Ja pierdolę.
Ja standuję. Dwie stówki, dwie stówki tu mam.
No i chuj.
Jeśli je stracę, kurwa, skaczę z mapy.
Panie hit nie Marcin, co się stało, powiedz mi?
Słuchaliście mnie w ogóle? Mówiłem, że jeśli przejebię te dwie stówy, to skaczę z mapy.
W sprawie czego? A, no było coś takiego.